Jackowski nie mógł się uspokoić. Mam poczucie, że decyzja zapadła. Krzysztof Jackowski w najnowszym materiale na YouTube zapowiada militarne napięcie bez walk na terenie Polski i możliwe wprowadzenie nadzwyczajnych środków przez władze. Według jasnowidza, wojska wyjdą i będą stać, a początek kryzysu ma wyglądać jak demonstracja siły, zajęcie wybranych miejsc, długie oczekiwanie, nerwowa niepewność. Mam wrażenie, że politycy polscy w każdej chwili mogą dostać informację w rodzaju rozkazu, żeby w Polsce wprowadzać stan wyjątkowy, stan zagrożenia wojennego i pilnie żądać od obywateli realizacji jakiegoś obowiązku. Mam poczucie, że decyzja zapadła, mówi Jackowski. Co dokładnie mówi Jackowski? Napięcie bez starć, wyjdą wojska i będą stać, nie będzie walki żadnej. Tryb nadzwyczajny, możliwe decyzje władz o stanie wyjątkowym lub stanie zagrożenia wojennego. Zaangażowanie Polski, nasz kraj, będzie musiał się w to najbardziej zaangażować. W nagraniu Jackowski nie podaje dat ani konkretnych lokalizacji, sugeruje raczej scenariusz eskalacji polityczno-wojskowej, która ma oddziaływać psychologicznie na społeczeństwo. Skąd u Jackowskiego takie wizje? Mogą tyczyć się wydarzeń politycznych. Tło geopolityczne, od miesięcy głośno o incydentach dronowych, wzmożonej obecności lotnictwa NATO i testowaniu odporności państw regionu. W takiej atmosferze przekazy o wojsku na ulicach łatwo rozpalają emocje. Co dokładnie oznaczają określenia, których używa Jackowski? Stan wyjątkowy, wprowadzany przez prezydenta na wniosek Rady Ministrów w razie szczególnego zagrożenia porządku publicznego lub bezpieczeństwa państwa, określa go konstytucja i ustawy. Stan wojenny, w razie zbrojnej napaści na terytorium R P lub gdy z umów międzynarodowych wynika zobowiązanie do wspólnej obrony. Stany gotowości obronnej państwa, poziomy alarmowe, obronne, rząd może je podnosić bez ogłaszania stanu nadzwyczajnego, wiążą się z dodatkowymi obowiązkami instytucji i służb. W praktyce, wojsko na ulicach może pojawić się również w ramach wsparcia policji czy Straży Granicznej, bez formalnego stanu wojennego, na przykład przy ochronie infrastruktury. Każdy z powyższych trybów ma konkretne podstawy prawne i komunikaty urzędowe, nie wprowadza się ich po cichu.